Drogi Raku, dzisiaj mamy chyba dzień na transformacyjne karty. Mam dla Ciebie czytanie na nadchodzący weekend 23-24 października i tak na sobotę masz koło fortuny, a na niedzielę kartę świata. I razem te karty wzięte oznaczają, że jesteś gotowy, gotowa na jakieś bardzo poważne zmiany w życiu. Może mniej, może bardziej, ale zmiany transformacyjne. Ta karta pierwsza jest w pozycji prostej, druga też, więc spoko, dużych zagrożeń nie ma, chociaż zawsze się zmian boimy. W karcie świata za chwileczkę to jest karta zamykająca cały cykl życiowy. Tylko pamiętajmy, że tu nie chodzi tylko o miłość, bo to by ta karta sugerowała tych splecionych kochanków, tylko możliwe, że tutaj jest mowa o każdym aspekcie Twojego życia, znaczy dowolnym, tak? Nie każdym. Nie musimy zmieniać wszystkiego w każdym aspekcie naraz, to byłoby nawet chyba niezdrowe, trudne przede wszystkim. Natomiast w karcie koła fortuny w pozycji prostej to koło zamachowe losu jest u Ciebie w tej chwili na słońce, czyli do góry. I należy się cieszyć, że tak jest w Twoim życiu i doceniać każdy moment, bo to koło zamachowe losu może się obrócić w każdej chwili w dół. I bardzo wielu ludzi nie docenia tego czasu w swoim życiu, jak jest dobrze. Dopiero jak jest źle, to zazwyczaj doceniamy to, jak było dobrze. Więc jest też zachęta w tej karcie, żeby doceniać to, co mamy. Czy mamy mało, czy więcej, po prostu doceniajmy. Drogi Raku, bardzo jestem ciekawa, co to za transformacje mogą być, ale pewnie dla każdego to co innego oznacza. Dobrego weekendu Ci życzę i nie tylko.